W konkursie Ośmiu Wspaniałych udział bierze młodzież w wieku od dziesięciu do dziewiętnastu lat, która wśród swoich codziennych obowiązków znalazła czas na pomaganie innym. Do tegorocznej edycji konkursu zgłosiły się ponad dwadzieścia cztery osoby i drużyny z wrocławskich szkół. Nagrody wręczył prezydent Wrocławia Rafał Dutkiewicz.
W jury jestem dopiero pierwszy raz w tym roku i muszę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem działalności dzieciaków, naszej młodzieży wrocławskiej w różnych obszarach wolontariatu, bo to są zorganizowane grupy szkolne, które działają akcyjnie, angażują się w różnego rodzaju zbiórki od nakrętek przez Pola Nadziei, przez Wielkie Orkiestry Świątecznej Pomocy, po taką doraźną pomoc osobom potrzebującym. I takie osoby doceniamy w ramach konkursu co roku.
W konkursie chodzi nie tyle o wyłonienie zwycięzców, co promowanie godnych pochwały postaw społecznych i obywatelskiego zaangażowania na różnych poziomach. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba było wykazać minimum półroczne zaangażowanie. Ale tej młodzieży wcale nie chodziło o nagrody.
Sylwetki tych osób pokazują, że to są postawy, które się najczęściej wysysa z mlekiem matki, czyli od dziecka dzieciaki te biorą udział w różnych działaniach, akcjach, pomagają nawet sąsiadom w najprostszych rzeczach. Dla nich często to już jest po prostu sposób na życie, a nie dodatkowe zajęcie.
Zobaczyłam, że dużo osób chodzi i dobrze się wypowiadali, więc zaryzykowałam i też poszłam. I, no i dzieci, w którym, pom- którym pomagam, z którymi się bawię, są naprawdę super i nie mam zamiaru odchodzić z Caritasu.
Idea konkursu pojawiła się pod koniec lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku z inicjatywy poseł Joanny Fabisiak. Decyzja do jego przystąpienia i współpracy przy organizacji należy do samorządów. Wtedy też projekt nabrał rozpędu we Wrocławiu i dzisiaj widzimy tego efekty.
Jest to naprawdę bardzo e, potrzebny konkurs, bo tak jak dzisiaj jedna z uczestniczek powiedziała, to znaczy pokazywanie wolontariuszy i wspieranie wolontariuszy, tak? Znaczy ja myślę, że oni to wszystko, co robią na co dzień, będą robili i bez tych konkursów, tak? Im to nie jest potrzebne, ale potrzeb-, pokazu-, pokazujemy młodzieży, że, że warto być społecznikiem, oddawać kawałek swojego czasu, oddzielić się własnym sercem.
Konkurs formalnie zwyciężyła Pola Janusz, która poświęciła swój czas między innymi na zorganizowanie zbiórki darów dla powodzian z Serbii. Oprócz tego prowadzi gimnazjalny projekt edukacyjny przeciw dyskryminacji. Będzie ona reprezentować region w dalszej części konkursu w Warszawie. Ale tak naprawdę dzisiaj wygrali wszyscy, bo młodzież pokazała, jak wiele można osiągnąć, dysponując głównie dobrymi chęciami.